Witam wszystkich serdecznie, z tej strony kłania się Tomek Słodkiewicz i oczywiście chciałem Was zaprosić na swój trening klatki piersiowej. Tak, dokładnie klatki piersiowej z tego głównie powodu, że jest to jedno z takich partii mięśniowych, których ja zawsze ubolewałem. Głównie z tego powodu, że jest ona nieco mniejsza niż moje inne pozostałe partie mięśniowe. Dlatego dzisiaj priorytetowo podejdziemy do klatki, pokażę Wam, w jaki sposób to wygląda u mnie. No i oczywiście mam nadzieję, że wyciągniecie sami jakieś wnioski dla siebie. Zapraszam. Jak sami zdążyliście zauważyć, swoją rozgrzewkę zaczynam od treningu aerobowego, ale jest to taka jakby forma interwałowa. Zaczynam od dwóch minut rozgrzewki i potem dodaję sobie kilka różnych rund interwałowych. Wszystko, powiem Wam szczerze, w zależności od tego, jak się czuję. Czasami mam wrażenie, że jestem nieco pełniejszy, a jednak leży mi to jedzenie na żołądku. Staram się zrobić kilka więcej rund, cztery, pięć, sześć, w zależności, ale nie, nie robię więcej niż dziesięć dwanaście minut. I w moim odczuciu zdecydowanie lepiej to na mnie działa niż zwykła rozgrzewka na e, powiedzmy jakichś tam wolnych ciężarach, na maszynach i tak dalej. E, moje tętno jest wyższe, czuję już lekką taką pompę i automatycznie budzę się do treningu. Więc w moim odczuciu mega, mega opcja. Zaczynamy pierwsze ćwiczenie od odwodzenia w tył z gumami. W sumie fajna sprawa z gumami, przede wszystkim z tego powodu, że w zależności jak bardzo cofnę się do tyłu, mogę jakby kontrolować napięcie i intensywność tego ćwiczenia. No i no, oczywiście ktoś by mógł spytać się, ale czemu tył barków na początku klatki? Głównie z tego powodu, że fajnie, bo on poluzowuje pas barków, czuję się dużo lepiej, bardziej rozgrzany, nie czuję się przede wszystkim sztywny, tak, jeżeli bym przeszedł do jakiegoś pierwszego ćwiczenia na mięśnie klatki piersiowej, więc jakby nie było, ego zostawiamy przed drzwiami, przed siłownią, więc nie chodzi mi tylko o duże klamoty, ale też chcę się upewnić, że w moim już takim doświadczeniu treningowym ważne jest to, żeby przyjść i zrobić ten trening z głową, więc ciężary są bardzo ważne i trzeba odpowiednio stymulować je, te swoje mięśnie, no ale odpowiednio przygotowane mięśnie do treningu to w moim odczuciu najważniejszy priorytet. Zrobimy cztery serie po piętnaście powtórzeń. Lekko spinam tylny akton na końcu. Nie robię tego siłowo. Cały czas pracuję na napięciu.
Pierwszym ćwiczeniem, jakie wrzucę do swojego planu dzisiaj, to taka metoda wstępnego zmęczenia. Używamy dzisiaj bramy akurat. Mamy wolną rozpiętki na bramie, więc wcześniej myślałem, że ta metoda wcale nie jest tak e, pożądana, jeżeli chodzi o mój e, reżim treningowy. Myślałem, że pozbędzie mnie energii, będę mniej wyciskał i przede wszystkim w moim odczuciu bardziej ego mówiło mi, że muszę przyjść na siłownię i wycisnąć większe klamoty i tak dalej, i tak dalej. No ale teraz czuję to kompletnie inaczej. Zdecydowanie te ćwiczenie działa dla mnie w pierwszorzędnie w takim celu, że czuję te mięśnie, chcę je zaktywować, chcę poczuć aktualnie mięśnie, które powinny być zaktywowane do pracy w tym treningu. Zawsze pamiętam o tym, że cała praca dzieje się w stawie tylko barkowym, nie w stawie łokciowym. Czyli ruszamy się tylko w ten sposób, nie, nie zmieniamy kąta w, w stawie łokciowym. Fajne jest też to, że dzięki temu, że używamy linki, to cały czas te napięcie jest stałe po obwodzie, więc w moim odczuciu bardzo fajna rozgrzewka. Jestem gotowy do kolejnego ciężkiego ćwiczenia, które za chwilę mnie czeka. Zaczynam już powolutku naprawdę czuć, jak klatka się pompuje. Mieliśmy trzy serie, w sumie dwie tak naprawdę serie teraz po, w zakresie takim tam dwanaście piętnaście powtórzeń. I ostatnią serię robimy e, z takim lekkim przypięciem, czyli w tej fazie koncentrycznej staram się ściągnąć tą klatę, policzyć tak do takich szybkich dwóch sekund, raz, dwa i puszczam. Dużo lepiej czuję, no i klata sama rośnie. Jakby nie było, pierwsze ćwiczenie za nami, klata powoli rośnie, no i przechodzę tak naprawdę do fundamentalnego ćwiczenia, jeżeli chodzi o mięśnie klatki piersiowej. W moim odczuciu duży mięsień to silny mięsień, ale wiadomo, że ja jestem kulturystą, nie jestem powerlifterem, żadnym strongmanem, więc nie rzucam się na maksymalnie duże ciężary, bo wiadomo, że skupiam się głównie na tym, by aktywować te włókna mięśniowe klatki piersiowej i tego ćwiczenia, tego mięśnia, którego w danym momencie ćwiczę. To jest głównym priorytetem. Mój, ja mam cel rozwinąć swoją jakby słabszą stronę, dlatego skupiam się w tym ćwiczeniu z techniką nieco inaczej. Schodzę powoli, normalnie w dół, zatrzymuję się powiedzmy z dwa trzy centymetry nad klatką i energicznie wyciskam. W moim odczuciu bardzo fajna forma tego ćwiczenia. Jeżeli schodzę wolniej, a czyli normalnie schodzę do dołu i zatrzymuję się na tej, powiedzmy, tej dolnej krawędzi, jestem w stanie zaaktywować większą ilość włókien mięśniowych klatki piersiowej i na pewno nie wykorzystuję tego pędu. Często jest tak, że chłopaki łapią za sto kilogramów i jedyne co widać to dobry ruch. Wiadomo, że jest jakaś tam technika, która jakby wpływa na napięcie mięśni klatki piersiowej, ale ja dużo lepiej czuję tą, tą aktywację tych włókien mięśniowych i pracę.
Więc jesteśmy już po kolejnym ćwiczeniu. Tak jak stwierdziłem na samym początku, w moim odczuciu takie ciężkie ćwiczenia są bardzo ważne. Teraz przechodzimy do w sumie wyciskania znowu na ławce poziomej, ale używamy sztangielek. E, tylko w takim troszeczkę nieco innym chwycie, tak zwanym e, power grip, czyli ustawiam równolegle do kręgosłupa e, sztangielki. Fajną rzeczą jest to, że bawiąc się ze sztangielkami możemy ustawić różne kąty. Możemy przenieść łokieć nieco bardziej do wewnątrz, na zewnątrz, więc cały czas możemy stymulować nasze mięśnie klatki piersiowej na różnym, na różnej płaszczyźnie. Dlatego w moim odczuciu zawsze sztangielki na ławce poziomej czy na skośnej są nieodzowną częścią treningu. Więc idziemy! Jakby nie było, po takiej serii chce się tylko jednego. Dobrego posiłku i kobiety. Jakby nie było, dotrwaliśmy już do ostatniego ćwiczenia. To ćwiczenie ogólnie jest rozbite na, jakby powiedzmy, triset, gdzie na początku robię pompki na poręczach. Później przechodzę już do podnoszenia sztangi, tak jakby z jednej tylko strony, tak jak normalnie byśmy robili T-bar, tylko teraz ta końcówka po prostu jest w moich dłoniach i mocno wyciągam do góry na takie trzy czwarte ruchu i mocno spinam klatę. Ważne jest też to, że mocno rozciągam w momencie, kiedy idę w dół. I ostatnie, dosyć śmieszne ćwiczenie, bo najbardziej dostaję w nim zwykłe pompki, ćwiartki, ale dodatkowo staram się rozciągnąć klatę, używając stope-, steperów. Więc w takim ćwiczeniu staram się przede wszystkim zaatakować swoją klatkę w różnych, w różnych, na różnych płaszczyznach. Średnio wykonuję dziesięć dwanaście powtórzeń. Nie jest to jakieś takie stricte ćwiczenie, które zawsze wrzucam u siebie w treningu. Jest to takie ćwiczenie dodatkowe, które zawsze zmieniam. Ja przeważnie staram się zrobić trening mojej klatki piersiowej w taki sposób, że robię to pierwsze ćwiczenie, które wstępnie jest w stanie zmęczyć moją klatkę. Później przechodzę już do głównego ćwiczenia jakiegoś siłowego, poplata-, przeplatając może, może z jeszcze jakimś ćwiczeniem ze sztangielkami, w zależności czy pierwsze ćwiczenie było na przykład sztanga, czy Schmidt, czy jakiś tam hammer. I ostatnie ćwiczenie właśnie typowo już dopompowujące maksymalnie krew. Czuję teraz już, że ta klata jest cała wypukła z każdej strony, więc jak najbardziej jestem zadowolony z tego treningu. Wiem, że zwykle te pierwsze ćwiczenie Siłowy jest dla mnie takim ćwiczeniem najbardziej optymalnym. Lubię czuć większy ciężar, mniejsza ilość powtórzeń jest tak najbardziej optymalna, ale staram się tak naprawdę dopiero prawdziwą zabawę e, odczuwam w momencie, kiedy zaczynam troszeczkę modyfikować ćwiczenia i staram się skupić na tej fazie ekscentrycznej, koncentrycznej, wydłużaniu powtórzeń, jakichś tam ćwiczeniach wymuszonych. Więc mam nadzieję, że w miarę możliwości będziecie mogli zobaczyć, o co chodzi w tych ćwiczeniach. No i oczywiście do dzieła. Ostatnie ćwiczenie.
He can't try to hip escape because if he gets his hands off of his face, his guard, he's gonna take more shots. Johnny Bones Jones looking to finish this fight.
Tak się spompowałem, że praktycznie czuję, że za mało miejsca tutaj mam na tym siedzeniu. Jestem mega zadowolony z tego treningu, głównie z tego powodu, że mój plan dokładnie został wykonany. Nawet w takiej ciężkiej ogólnie, w ciężkich takich warunkach, gdzie coś staramy się nagrać i pokazać wam, więc nie ukrywam, że zrobiłem kilka sesji, kilka serii więcej. No ale fundamenty zostały zachowane. Najważniejszą taką rzeczą, którą chciałbym wam przede wszystkim przekazać, jest to, że nie bójcie się modyfikować swojego treningu, ale ważna jest też przede wszystkim ta metoda intensyfikacji. Pamiętając o tym, że zawsze jest ta intensywność, objętość i częstotliwość treningowa, którą oczywiście możecie się bawić. Tak tylko w prosty sposób, w, kilka, w, kilka, w kilku zdaniach wytłumaczyć dokładnie, jak to wygląda. Wiadomo, że objętość treningowa możemy ją rozbić powiedzmy na ilość powtórzeń, na ilość serii, ilość ćwiczeń, którą robimy w danej sesji treningowej. Częstotliwość to wiadomo, że możliwość jakby powtarzania danej partii mięśniowej w tygodniu. No i intensywność, intensywność też w sumie jest tak jakby taką dodatkową opcją modyfikacji w zależności od tego, ile zrobimy powtórzeń, e, z jaką szybkością i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj pamiętajcie, te trzy różne formy intensyfikacji treningowej są jak najbardziej bardzo nam potrzebne. No i mam nadzieję, że w miarę możliwości mogliście zobaczyć coś nowego no i możecie zobaczyć jakąś tam inną formę tego ćwiczenia, którego wcześniej robiliście na co dzień, a w sumie mała zmiana może spowodować, że ten trening stanie się bardziej optymalny dla waszej sylwetki. No i oczywiście ten dodatkowy bodziec jest w stanie posunąć naszą sylwetkę do przodu, tak? Jakby nie było, ta, ta intensyfikacja ma znaczenie. Czasami bodźce są zbyt małe albo zbyt duże, żeby w ogóle ruszyć ten zastój treningowy, więc sugeruję jak najbardziej spróbować tą wersję treningu. Wiadomo, że nie chodzi tutaj tylko o ciężar, więc jak już powtarzałem to na samym początku, liczy się O ciężki ciężar, optymalny ciężar, ale żeby przede wszystkim pamiętać o tym, że jeżeli pracujecie nad sylwetką, to skupiamy się na danej partii mięśniowej. W miarę możliwości sugerowałbym zawsze na początku treningu skupić się na aktywacji danej grupy mięśniowej i tutaj szczerze zostawiam Wam pole do, do popisu. W zależności to, co dla Was jest takie najbardziej e, ćwiczenie, które czujecie. Ja nie robiłbym tutaj, wiadomo, wolnych ciężarów, bo wolałbym wyjść z jakimś tam lżejszym ćwiczeniem, jakimś jak butterfly, ściąganie linek, tak jak robiliśmy tutaj na, na bramie. Jest kilka różnych opcji, ale wiadomo, zaangażujmy tą klatkę, zaangażujmy ten mięsień, który zaczynamy ćwiczyć i poczujmy najpierw to, że akurat ten mięsień jest e, w miarę możliwości dobrze rozgrzany i gotowy do ciężkich ciężarów. Jakby nie było, trzeba też pamiętać, że duży ciężar jest potrzebny, żeby stymulować ten cały układ hormonalny, więc impuls ma znaczenie, dlatego te, nie zapominajcie w żadnym treningu tak naprawdę siłowym o ciężkich, wielostawowych ćwiczeniach, jakichś przysiadach, wiosłowaniach, martwych ciągach, yy, sztandze. Sztanga to podstawa. Wiadomo, że wiele osób wychodzi z założenia, że sztanga jest takim typowym siłowym ćwiczeniem, że angażuje, wiadomo, mięśnie tricepsów, yy, i mięśnie barków i tak dalej, i tak dalej. Nie ma się czego bać. Ja uważam, że cięż, duża klatka to silna klatka, więc nawet jeżeli ta, te ćwiczenie mogłoby wam pomóc zbudować, podnieść kilka szczebelek do, do przodu waszą siłę, to odbije się to na pozostałych ćwiczeniach, więc warto je spróbować. No jakby nie było, staram się w miarę możliwości pokazać wam to, w jakim odczuciu ja stosuję pewne metody. Dlatego zapraszam do kolejnych odcinków. E, cokolwiek wam się podoba, cokolwiek chcielibyście zobaczyć jeszcze w takim moim reżimie treningowym, oczywiście komentujcie. Nasze wideo robimy to <laughs> jakby nie było dla was, żebyście wy mogli troszeczkę zobaczyć, jak powiedzmy zawodnicy, czy ludzie powiedzmy, którzy zajmują się tym sportem już przez wiele lat, e, e, podchodzą do tego. No i chcę przede wszystkim podzielić się moją własną filozofią, bo nie chodzi tutaj, żebym kogokolwiek chciał udawać. Staram się w miarę możliwości budować swoje doświadczenie, słuchając ludzi, którzy mają jeszcze większe doświadczenie niż ja, ale wyciągać wnioski i wybierać tą opcję treningu, tą filozofię w taki sposób, żeby ona działała właśnie na mnie. Wiadomo, że od jakiegoś już czasu współpracuję z różnymi podopiecznymi, których przygotowuję do zawodów lub też staram się im pomóc w przejściu do jakichś kompletnie nowych metamorfoz, więc udaje się to zrobić to i na mnie, i na moich podopiecznych, więc rezultaty są. Dlatego sugeruję zawsze naprawdę spróbować coś dla siebie, coś innego. Zawsze ten bodziec będzie jakimś tam czynnikiem, który może wpłynąć na to, że ta stagnacja zostanie zażegnana. Jakby nie było raz jeszcze, bo jak zwykle jestem rozgadany. Dziękuję wszystkim za, za spędzony czas. No i teraz bez wymówek łapcie swoje klamoty w siłowni. No i oczywiście do następnego razu. Pozdrawiam serdecznie.